Przez ostatnie kilka tygodni Kapitol to temat tabu na Hirawce. No może nie tabu, ale gdy w poście pojawia się Kapitol, to wszystkim odbiera rozum. Jedni mówią, że bez Kapitolu nie da się grać, a drudzy, że jeśli budujesz Kapitol, to musisz mieć I Q pantofelka. Cześć, to znowu ja, Bulbet. W poprzednim odcinku przy omawianiu miasta wspominałem o dwóch ścieżkach rozwoju: budowie Kapitolu i powiększeniu armii. Jednak nie mówiłem, która strategia jest bardziej opłacalna, więc dziś powiem o tym, dlaczego to armia jest lepszym wyborem w większości sytuacji. Budowa Kapitolu zajmuje nam osiem dni. Przez ten czas mamy tak słabą armię, że możemy podjąć walkę tylko z bardzo małymi strażnikami typu jednostki pierwszego i drugiego poziomu. Przyrost jednostek z naszego zamku w drugim tygodniu jest bardzo ubogi, bo to tylko jednostki pierwszego i drugiego poziomu, znowu. Ale od teraz, dzięki stałemu dochodowi z Kapitolu, zaczynamy inwestować w siedliska jednostek. Trzeciego tygodnia mamy dostęp do większych ilości jednostek, do których tak naprawdę dążymy, czyli do szóstego albo siódmego poziomu. Zależnie od frakcji i sytuacji na mapie. W tej strategii nie trzeba chyba niczego wyjaśniać, bo podobne podejście do sprawy jest w popularnych strategiach, na przykład w StarCrafcie, najpierw robotnicy, a później armia. Pytania pojawiają się przy pomijaniu budowy infrastruktury miasta i inwestowaniu w rozwój armii. Skąd mam wziąć pieniądze na armię, skoro mam tylko pięćset złota przychodu na turę? W Herosach złoto leży na ziemi. Problem w tym, że praktycznie wszystko, co ma wartość przekraczającą bardzo niski pułap, jest strzeżone przez neutralne jednostki i trzeba mieć silną armię, żeby móc te złoto i inne skarby podnieść. W jaki sposób inwestuje się w jednostki? Wszystkie po kolei? Z ulepszeniami? No nie. Opowiadałem już o tym w odcinku o walce, ale każde miasto ma bardzo użyteczne jednostki i takie, w które kompletnie nie opłaca się inwestować. Najczęściej jednostki poziomów pierwszego, drugiego i trzeciego wykorzystujemy do wczesnych walk. Pierwszy tydzień i ewentualnie początek drugiego tygodnia. Czwarty, piąty poziom jest niestety pomijany, a głównym celem jest zdobycie jednostek szóstego i siódmego poziomu. Dlaczego taki podział? Pierwszy, drugi i trzeci poziom jednostek dostajemy na start razem z bohaterami startowymi i też tymi w tawernie. Dlatego zbiera się tego bardzo duży stack, który zadaje bardzo duże obrażenia. Czwarty i piąty poziom mają taki problem, że nie ma ich na tyle dużo, żeby właśnie zadawały znaczące obrażenia i są na tyle słabe, że łatwo jest je stracić. Przy czym trzeba pamiętać, że są wyjątki, takie jak wampirzy lordowie czy lisze.
Jednostki szóstego i siódmego poziomu są na tyle silne, że nawet w małych ilościach mogą wygrywać walki same. Weźmy takiego anioła. Ma dwieście życia, co oznacza, że może przyjąć sto dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, a walkę i tak wygramy bez strat. Gdyby te obrażenia miał przyjąć pikinier, to uwzględniając punkty obrony zginęłoby około czterdziestu pikinierów. Dlatego dla każdego miasta jest opracowany jeden, maksymalnie dwa plany inwestowania w jednostki. Chodzi w nich o to, żeby pod koniec pierwszego tygodnia mieć użyteczną jednostkę wysokiego poziomu i załapać się na przyrost w drugim tygodniu. Na przykład plan budowy twierdzy obejmuje cztery dni. Pierwszy to ulepszenie goblinów, drugi ulepszenie psów, trzeci postawienie roków, a czwarty, nasz główny cel, postawienie behemotów. No dobra, masz silną armię tydzień szybciej ode mnie, ale na przestrzeni kilku miesięcy to nie ma znaczenia. Przy kilku miesiącach faktycznie Kapitol w dość specyficznych warunkach może zdobyć przewagę. Mapa musi odznaczać się wyjątkowym brakiem użytecznych obiektów do kontrolowania, bo jeśli jest na mapie kilka miast do przejęcia, to przychód z nich już działa jak Kapitol. Ale zazwyczaj gra kończy się w pierwszym miesiącu, co sprawia, że Kapitol nie ma kiedy błyszczeć. Jednak chodząc z dwoma bohaterami nie zwiedzimy mapy tak szybko. Limit bohaterów na mapie to osiem i w większości przypadków powinniśmy trzymać się właśnie tej liczby. Ale co mają robić ci wszyscy bohaterowie, skoro armia jest tylko jedna? To fakt, armia jest jedna, ale bohaterowie mogą ją sobie przekazywać. Potocznie nazywamy to chainowaniem. Jeden bohater potrzebuje ośmiu dni, by przejść z armią drogę, którą ośmiu bohaterów ustawionych w łańcuch jest w stanie przejść w jeden dzień. W opisie jest link do filmiku obecnego mistrza Polski, Tyranuxusa. Komentuję tam swój chain wykonany w jednej turze. Filmik długi, ale na ten moment nie ma lepszego przykładu chainowania. No dobra, czas na przykłady. Zawsze jak pojawia się artykuł o Heroes trzy, to widzę screena z tej mapy. Wszyscy na jednego. Czy na tej mapie idziemy w Kapitol czy w armię? Zagrałem tę mapę twierdzą na poziomie trudności Hetmana i poszedłem w armię. Twierdza w pierwszy dzień ulepsza gobliny, co daje szybkie jedynki i prowadzi do głównego power stacka drugiego dnia, wilczych jeźdźców. Więc pierwszego dnia unikałem walk i zbierałem wolne surowce. Wilczy jeździec z Tyraxorem poradzi sobie z każdym typem przeciwnika, który jest wolniejszy od niego, a o to trudno. Pokonuje bez strat strzelców i przy zbitej kontrze daje sobie radę z piechotą. Więc drugiego dnia można zdobywać już surowce i doświadczenie schowane za strażnikami.
Garnizon pełen strzelców na pierwszy rzut oka nie zachęca do tak szybkiej eksploracji, ale to nic dla Tyraxora. Same psy pokonują elfów bez żadnych strat. Warto tu zauważyć, że do żadnej walki nie biorę całej armii, tylko taką, jaka jest mi potrzebna. Piątego dnia zajmuję neutralne miasto i podejmuję skarbiec krasnali, żeby zdobyć pieniądze potrzebne na behemoty. I od teraz kieruję się prosto na przeciwników. Drugiego dnia drugiego tygodnia zajmuję miasto jednego z nich i pokonuję w walce główną armię. Przy dobrych wiatrach właśnie stawiałbym Kapitol i nie ruszyłbym się ze strefy startowej. W międzyczasie wysłałem jednego z herosów, żeby przygotował atak na kolejnego przeciwnika. Przekazałem armię Chainem do Gunnara i po krótkiej gonitwie po mapie go wykończyłem. Całość zajęła mi około trzydziestu pięciu minut, a w grze minęło szesnaście dni. Do tego czasu Kapitol dopiero by się zwrócił, a walka z rozwiniętymi przeciwnikami byłaby o wiele trudniejsza. Więc pominę już przykład z gry Kapitolem. A w jakich przypadkach Kapitol może okazać się lepszy? Weźmy takie Morowe Jezioro. Mapa, na której mamy dwóch przeciwników. Mapa jest bardzo uboga, a eksploracja trudna, chociaż możliwa. Eksploracja daje niewiele poza pokonaniem jednego przeciwnika, chociaż już samo to daje nam trzy dodatkowe miasta. Jednak, żeby dostać się do drugiego przeciwnika, musimy przejść przez antymagiczny garnizon z rdzawymi i błękitnymi smokami. Żeby to przebić, potrzeba ogromnej armii. I nawet jeśli w pierwszym tygodniu pójdziesz w armię, żeby załatwić tego jednego, to postawienie Kapitolu prędzej czy później jest optymalne. Więc przesłanką do Kapitolu są silni strażnicy blokujący szybką ekspansję. Co jeszcze? Woda. Woda skutecznie spowalnia tempo rozgrywki, przez co Kapitol ma czas na rozwój. Jednak wbrew temu, co mówi większość ludzi, w tym przypadku rozmiar nie ma znaczenia. Mowa oczywiście o rozmiarze mapy. Bez Kapitolu można grać zarówno mapy S, jak i X L plus U. Chodzi tylko o możliwość szybkiej ekspansji i zdobywania obiektów, miast i tak dalej i tak dalej. Z tym, że przy większych mapach może być potrzebny miejski portal, czyli zaklęcie czwartego poziomu z magii ziemi. No i jeszcze przypominam, że najważniejszymi obiektami na mapie są siedliska silnych jednostek i banki z jednostkami. I właśnie dlatego nie będzie to przykładu z gry na mapie losowej, bo tam banków jest o wiele więcej. Drugiego dnia gry dostajesz osiem wiwern, trzeciego dwa anioły, a na początku drugiego tygodnia pokonujesz hordę chimer. Naprawdę nie ma tu o czym mówić. Podsumowując, na dużej większości map optymalne zagranie nie uwzględnia Kapitolu, chociaż definitywnie są przypadki, w których jest on konieczny.
Trzeba pamiętać o tym, że wczesna kontrola mapy daje nam o wiele większe benefity niż postawiony Kapitol, a jak już chcemy go mieć, to zdobądźmy go, przejmując miasto przeciwnika. Osobiście uważam, że aktywna gra wojskiem jest o wiele ciekawsza i zabawniejsza od przeklikiwania tur w swoim mieście. Ale żeby nie było, ja tylko mówię, jak grać optymalnie, a nie jak macie grać. To jest drugi i zarazem ostatni odcinek wprowadzający. Od teraz raczej będę zajmował się sprawami P V P. A pierwszy temat to frakcje. Wady, zalety, na co zwracać uwagę na mapie, jacy bohaterowie, jakie jednostki i jak się nimi gra na bogatych i biedniejszych szablonach. Frakcji jest dziesięć, więc w komentarzach możecie zaproponować, od których mam zacząć. Nie wiem jeszcze, czy będzie frakcja na odcinek, czy może zmieszczę więcej w jednym materiale, więc dajcie kilka propozycji. No to na razie. Do następnego. A, standardowo odcinki będą wychodzić mniej więcej co tydzień. Wiem, że na, na ten zeszły trzy tygodnie, ale teraz już na pewno dam radę.